Polska będzie ocalona, gdy... Te słowa wypowiedziane z mocą przez młodego świętego, którego serce biło w rytm Ewangelii w dwudziestym pierwszym wieku, rezonują z głęboką powagą w naszych czasach. Świętego Carlo Acutis, nazywany patronem internetu, żył w świecie nieodróżnialnym od naszego, pełnym cyfrowego szumu, informacji przepływających z prędkością światła i pokus, które często odciągają nas od tego, co najistotniejsze. Jego życie, choć krótkie, było świadectwem niezwykłej dojrzałości duchowej, zdolności do odnajdywania Boga w codzienności i odwagi w głoszeniu prawdy. Kiedy dzisiaj pochylamy się nad jego przesłaniem, nie możemy traktować go jako kolejnej sensacyjnej przepowiedni, lecz jako wezwanie do głębokiego rachunku sumienia, do autentycznego nawrócenia i do odnowienia naszej relacji z tym, który jest źródłem wszelkiego ocalenia. Problem, z którym mierzymy się jako społeczeństwo, jako wspólnota wierzących, a często i jako pojedyncze dusze, jest złożony. Widzimy rozproszenie, które nie pochodzi tylko od technologii, ale także od wewnętrznego zagubienia, od utraty kierunku, od poddania się prądom świata, które często są sprzeczne z nauką Chrystusa. Widzimy potrzebę nadziei, ale także obawę przed tym, co przyszłość przyniesie, zwłaszcza w kontekście naszej tożsamości narodowej i duchowej. Przesłanie Karola Acutisa nie jest łatwe, nie jest pocieszające w sensie powierzchownego optymizmu. Jest ono wyzwaniem, wyzwaniem do zobaczenia świata jego oczami, oczami kogoś, kto potrafił dostrzec Bożą obecność w najprostszych rzeczach, a jednocześnie rozumiał potęgę mediów i ich wpływ na kształtowanie rzeczywistości. Jego świętość nie była odległa, oderwana od rzeczywistości, była zakorzeniona w głębokiej miłości do Jezusa Eucharystycznego i w codziennym praktykowaniu cnót. Kiedy mówił o ocaleniu, mówił o czymś znacznie głębszym niż tylko o dobrym bycie doczesnym. Mówił o zbawieniu duszy, o życiu w pełni Bożym, o odnalezieniu prawdziwego celu i sensu istnienia. W dzisiejszym świecie, gdzie łatwo pogubić się w powierzchowności, w medialnych przekazach, które często kreują fałszywe obrazy szczęścia i sukcesu, słowa młodego świętego nabierają szczególnego znaczenia. Jesteśmy wezwani do przejścia od biernego przyjmowania informacji do aktywnego poszukiwania prawdy, od powierzchownych relacji do głębokiej komunii z Bogiem i z drugim człowiekiem. Ten dewocjo, które będziemy razem przeżywać, ma na celu pomóc nam zrozumieć, co naprawdę oznacza ocalenie w świetle Ewangelii i życia świętego Karola. Nie będziemy szukać sensacji, lecz głębokiego przesłania duchowego, które może przemienić nasze życie. Skupimy się na tym, jak możemy stać się prawdziwymi świadkami Chrystusa w naszych rodzinach, w naszych miejscach pracy, W przestrzeni cyfrowej, którą tak dobrze znał Karol. Jak możemy, naśladując jego przykład, uczynić naszą wiarę żywą, dynamiczną i promieniującą? Jak możemy odnaleźć Boga w zgiełku dnia codziennego i jak możemy być narzędziami Jego miłości i pokoju w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje? Nasza podróż będzie prowadzić od kontemplacji słów świętego, przez zrozumienie ich znaczenia w naszym życiu, po konkretne kroki, które możemy podjąć, aby żyć Ewangelią w sposób autentyczny i odważny. Niech to będzie czas odnowy duchowej, czas zbliżenia się do Jezusa i czas usłyszenia Jego głosu w naszym sercu, niczym echo słów Jego wiernego świadka. Jesteśmy w momencie, w którym potrzebujemy jasnych drogowskazów. Świat wokół nas często oferuje nam drogi, które wydają się łatwiejsze, bardziej kuszące, ale które prowadzą donikąd. Carlo Acutis, mimo swojego młodego wieku, potrafił odróżnić ziarno od plew, prawdę od fałszu. Jego życie było dowodem na to, że świętość jest możliwa dla każdego, kto otworzy swoje serce na Bożą łaskę i odważy się żyć według Ewangelii. Kiedy dzisiaj mówimy o ocaleniu, mówimy o powrocie do źródeł, o odnalezieniu sensu w Bogu, o budowaniu życia na fundamencie, który jest niezmienny. To nie jest tylko kwestia osobista, ale także wspólnotowa. Nasza ojczyzna, tak głęboko zakorzeniona w wierze, potrzebuje odnowy duchowej, potrzebuje ludzi, którzy potrafią żyć Ewangelią w sposób autentyczny i przekonujący. Przesłanie Karola Acutisa jest właśnie takim wezwaniem, wezwaniem do życia Ewangelią z pasją, z radością i z odwagą. Temat, który będziemy zgłębiać, jest głęboko zakorzeniony w sercu naszej wiary. Nie jest to temat nowy, ale przedstawiony w nowym świetle przez życie i świadectwo świętego Karola Acutisa. Chodzi o to, jak możemy, naśladując jego przykład, stać się prawdziwie wolnymi, prawdziwie ocalonymi ludźmi, którzy potrafią odnaleźć Boga w każdym aspekcie swojego życia, a zwłaszcza w przestrzeni cyfrowej, która stała się integralną częścią naszej codzienności. Karol pokazał nam, że technologia może być narzędziem do głoszenia Ewangelii, a nie tylko źródłem rozproszenia i grzechu. Jego życie jest inspiracją do tego, byśmy spojrzeli na naszą wiarę nie jako na zbiór zasad, ale jako na żywą relację z Bogiem, która przemienia wszystko. Jesteśmy zaproszeni do tego, abyśmy w tym dewocjo odkryli, jak możemy stać się światłem w świecie, jak możemy być solą ziemi, która nadaje smak życiu. Nasz cel jest jasny: pogłębić nasze zrozumienie tego, co znaczy być chrześcijaninem w dwudziestym pierwszym wieku, czerpiąc inspirację z życia i nauczania świętego Karola Acutisa.
Chcemy zrozumieć, co oznacza ocalenie w kontekście naszej wiary, naszej ojczyzny i naszego osobistego życia. Pragniemy, aby to przesłanie stało się dla nas wezwaniem do działania, do przemiany, do odważnego świadectwa. Przygotujmy nasze serca na spotkanie z Bogiem poprzez słowa i życie tego niezwykłego młodego świętego. To, co świętego Carlo Acutis nazwał ocaleniem, wykracza poza sferę polityczną czy społeczną w potocznym rozumieniu. Jest to głęboko egzystencjalne wezwanie do odzyskania naszej pierwotnej godności dziecka Bożego, do życia w prawdzie i miłości, które mogą być odnalezione jedynie w Bogu. Pomyślmy o tym, jak łatwo dajemy się zwieść iluzjom współczesnego świata, obietnicom natychmiastowej gratyfikacji, nieograniczonej wolności, rozumianej jako brak jakichkolwiek ograniczeń, czy też pozornej doskonałości kreowanej przez media społecznościowe. Karol, żyjąc w tym samym środowisku, potrafił dostrzec pustkę tych obietnic i skierować swój wzrok ku temu, co wieczne. Jego przesłanie dla Polski, a przez nią dla całego świata, jest zatem zaproszeniem do powrotu do autentyczności, do życia zgodnego z Ewangelią, które jest fundamentem prawdziwego ocalenia. Jest to nieustanne nawracanie się, codzienne wybieranie Boga ponad wszystko inne, nawet wtedy, gdy wymaga to od nas odwagi i poświęcenia. Zastanówmy się teraz nad tym, jak te słowa Karola mogą być praktycznie przełożone na nasze codzienne życie, zwłaszcza w kontekście naszych relacji i sposobu, w jaki korzystamy z nowoczesnych technologii. Czy nasze rozmowy online i offline są miejscem spotkania prawdy i miłości, czy też stają się polem do budowania pozornych fasad, do wyrażania osądów, do pielęgnowania zazdrości? Karol uczy nas, że nawet w wirtualnym świecie możemy być świadkami Chrystusa, jeśli tylko nasze intencje są czyste, a nasze słowa nacechowane szacunkiem i troską. Spróbujmy zatem świadomie wybierać treści, które budują, które niosą pokój, które przybliżają nas do Boga. Niech każdy nasz post, każdy komentarz, każde udostępnienie będzie wyrazem naszej wiary, a nie jedynie chwilowym impulsem czy potrzebą zwrócenia na siebie uwagi. To wymaga od nas nieustannej czujności i pokory, gotowości do przyznania się do błędu i do ciągłego uczenia się. Co więcej, przesłanie Karola Acutisa dotyka również kwestii naszego zaangażowania w życie Kościoła i społeczeństwa. Ocalenie, o którym mówił, nie jest pasywnym oczekiwaniem na zbawienie, ale aktywnym uczestnictwem w budowaniu Królestwa Bożego tu na ziemi. To oznacza nie tylko modlitwę, ale także konkretne czyny miłosierdzia, zaangażowanie w pomoc potrzebującym, troskę o wspólne dobro.
Pomyślmy, jak wiele możemy zdziałać, łącząc nasze siły, inspirując się nawzajem przykładem Karola, który potrafił połączyć życie duchowe z praktycznym działaniem. Czy potrafimy dostrzec w naszych sąsiadach, w naszych znajomych, a nawet w nieznajomych obraz Chrystusa, którego mamy miłować? Czy nasze działania są wyrazem tej miłości, czy też ulegamy pokusie obojętności i egoizmu? Odpowiedź na te pytania jest kluczem do zrozumienia, jak możemy stać się prawdziwymi narzędziami Bożego Ocalenia w świecie. W tym kontekście niezwykle ważne jest, abyśmy nie dali się zwieść pokusie łatwego rozwiązania czy magicznej formuły. Ocalenie, o którym mówił Karol, jest procesem, podróżą, która wymaga od nas wytrwałości, cierpliwości i zaufania Bogu. W obliczu trudności, niepowodzeń, a nawet grzechu, nie wolno nam tracić nadziei. Pamiętajmy, że Bóg jest miłosierny i zawsze gotów przebaczyć tym, którzy z pokorą wracają do Niego. Karol sam doświadczał ludzkich słabości, ale zawsze znajdował siłę w sakramentach, zwłaszcza w Eucharystii i w modlitwie. Jego przykład uczy nas, że nawet w najtrudniejszych momentach możemy odnaleźć pocieszenie i moc w Bogu, jeśli tylko otworzymy na Niego nasze serca. To właśnie ta ufność, ta wiara w Bożą obecność i działanie jest fundamentem naszego ocalenia. Dlatego też, rozważając te słowa, pozwólmy, aby przemówiły one do naszych serc w sposób osobisty. Jakie konkretne kroki mogę podjąć dzisiaj, aby żyć Ewangelią z większą pasją i autentycznością na wzór świętego Karola Acutisa? Może to być świadome ograniczenie czasu spędzanego w internecie na rzecz głębszej modlitwy, albo podjęcie konkretnej inicjatywy charytatywnej, albo po prostu szczera rozmowa z kimś, kto potrzebuje wsparcia. Każdy, nawet najmniejszy krok w kierunku Boga jest krokiem w stronę ocalenia. Niech nie zniechęca nas świadomość własnych niedoskonałości. Bóg działa przez nasze słabości, czyniąc nas jeszcze bardziej zależnymi od Jego łaski. Ważne jest, abyśmy zawsze starali się dążyć do Niego z miłością i ufnością, pamiętając, że nasze ostateczne ocalenie jest w Jego rękach. Kontynuując naszą duchową podróż, odnajdujemy coraz wyraźniejszy obraz tego, co naprawdę oznacza ocalenie, nie jako odległy cel, lecz jako żywą obecność Boga w naszym codziennym życiu. Widzimy, jak poszczególne wątki, od odwagi w głoszeniu prawdy, przez umiejętność dostrzegania Bożej obecności w najprostszych rzeczach, po przezwyciężanie własnych słabości, splatają się w spójną wizję życia w pełni Chrystusowego przesłania.
Jest to podróż, która wymaga od nas nie tylko intelektualnego zrozumienia, ale przede wszystkim przemiany serca, gotowości do otwarcia się na Bożą łaskę, która działa w nas nawet wtedy, gdy jej nie dostrzegamy. Jak światło, które powoli rozprasza mrok, tak i prawda o naszym zbawieniu stopniowo oświetla nasze ścieżki, wskazując nam drogę do autentycznego szczęścia i pełni życia. W świetle tych głębszych refleksji staje się jasne, że prawdziwe ocalenie nie polega na unikaniu trudności czy problemów tego świata, lecz na odnajdywaniu sensu i siły w Bogu, niezależnie od okoliczności. Jest to proces ciągłego nawracania, codziennego wybierania Boga ponad wszystko inne, nawet gdy wymaga to od nas odwagi i poświęcenia. Jak roślina, która czerpie siłę z korzeni, aby przetrwać burzę, tak i my, zakorzenieni w Bogu, możemy stawić czoła wszelkim przeciwnościom, ufając Jego Bożej opatrzności. Nasze życie niczym mozaika składa się z pozornie niepowiązanych ze sobą elementów, ale gdy spojrzymy na nie z Bożej perspektywy, odkrywamy harmonijną całość, w której każdy fragment ma swoje znaczenie i cel. Zbliżając się do finałowego przesłania, widzimy, jak wszystkie dotychczasowe rozważania prowadzą nas do jednego kluczowego wniosku. To nie przypadek, że młody święty dwudziestego pierwszego wieku, Carlo Acutis, mówi do nas z taką mocą. Jego życie, choć krótkie, było świadectwem niezwykłej dojrzałości duchowej, zdolności do odnajdywania Boga w codzienności i odwagi w głoszeniu prawdy. Jego przesłanie jest wezwaniem do autentycznego nawrócenia, do odnowienia naszej relacji z tym, który jest źródłem wszelkiego ocalenia. Jest to zaproszenie do tego, abyśmy nie tylko słuchali słów Ewangelii, ale przede wszystkim żyli nią w sposób konkretny, odważny i radosny. Jak płomień, który zapala kolejne iskry, tak i nasze życie, gdy jest prawdziwie napełnione Bożą miłością, może stać się światłem dla innych, wskazując im drogę do zbawienia. Reflektując nad tą dotychczasową drogą, odczuwamy narastające pragnienie, aby te prawdy stały się nie tylko intelektualnym zrozumieniem, ale żywym doświadczeniem. Widzimy, jak wszystkie wątki, od odwagi w głoszeniu prawdy, przez umiejętność dostrzegania Bożej obecności w najprostszych rzeczach, po przezwyciężanie własnych słabości, splatają się w spójną wizję życia w pełni Chrystusowego przesłania. Jest to podróż, która wymaga od nas nie tylko intelektualnego zrozumienia, ale przede wszystkim przemiany serca, gotowości do otwarcia się na Bożą łaskę, która działa w nas nawet wtedy, gdy jej nie dostrzegamy.
Jak światło, które powoli rozprasza mrok, tak i prawda o naszym zbawieniu stopniowo oświetla nasze ścieżki, wskazując nam drogę do autentycznego szczęścia i pełni życia. W świetle tych głębszych refleksji staje się jasne, że prawdziwe ocalenie nie polega na unikaniu trudności czy problemów tego świata, lecz na odnajdywaniu sensu i siły w Bogu, niezależnie od okoliczności. Jest to proces ciągłego nawracania, codziennego wybierania Boga ponad wszystko inne, nawet gdy wymaga to od nas odwagi i poświęcenia. Jak roślina, która czerpie siłę z korzeni, aby przetrwać burzę, tak i my, zakorzenieni w Bogu, możemy stawić czoła wszelkim przeciwnościom, ufając Jego Bożej opatrzności. Nasze życie, niczym mozaika, składa się z pozornie niepowiązanych ze sobą elementów, ale gdy spojrzymy na nie z Bożej perspektywy, odkrywamy harmonijną całość, w której każdy fragment ma swoje znaczenie i cel. Zbliżając się do finałowego przesłania, widzimy, jak wszystkie dotychczasowe rozważania prowadzą nas do jednego kluczowego wniosku. To nie przypadek, że młody święty dwudziestego pierwszego wieku, Carlo Acutis, mówi do nas z taką mocą. Jego życie, choć krótkie, było świadectwem niezwykłej dojrzałości duchowej, zdolności do odnajdywania Boga w codzienności i odwagi w głoszeniu prawdy. Jego przesłanie jest wezwaniem do autentycznego nawrócenia, do odnowienia naszej relacji z tym, który jest źródłem wszelkiego ocalenia. Jest to zaproszenie do tego, abyśmy nie tylko słuchali słów Ewangelii, ale przede wszystkim żyli nią w sposób konkretny, odważny i radosny. Jak płomień, który zapala kolejne iskry, tak i nasze życie, gdy jest prawdziwie napełnione Bożą miłością, może stać się światłem dla innych, wskazując im drogę do zbawienia. Ostateczne ocalenie, o którym mówił świętego Carlo Acutis, nie jest obietnicą wolności od trudności, lecz raczej zaproszeniem do życia w Bożej mocy, która przekracza wszelkie doczesne wyzwania. Jest to wezwanie do odnalezienia głębokiego pokoju i sensu w relacji z Chrystusem, który jest naszą prawdziwą nadzieją. Przesłanie to, niczym echo w przestrzeni cyfrowej i w naszych sercach, przypomina nam, że prawdziwa transformacja zaczyna się od prostego, lecz głębokiego aktu ufności i poddania się Bożej woli. Nie chodzi o wielkie, spektakularne czyny, lecz o codzienne, świadome wybory, które odzwierciedlają naszą wiarę i miłość do Boga. Karol, żyjąc w świecie pełnym rozproszeń, nauczył nas, że nawet w najbardziej skomplikowanych technicznie realiach serce może pozostać wierne Bogu, gdy tylko pozwoli Mu kierować naszymi myślami, słowami i czynami. Ten młody święty, którego serce biło w rytm Ewangelii, wskazuje nam drogę powrotu do źródeł, do głębokiej, osobistej relacji z Jezusem Eucharystycznym.
Jego życie jest żywym dowodem na to, że świętość nie jest zarezerwowana dla wybranych, ale jest dostępna dla każdego, kto otworzy swoje serce na Bożą łaskę i odważy się żyć według Ewangelii. Prawdziwe ocalenie to właśnie to życie w pełni, życie w prawdzie i miłości, które można odnaleźć jedynie w Bogu. Jest to nieustanne nawracanie się, codzienne wybieranie Boga ponad wszystko inne, nawet wtedy, gdy wymaga to od nas odwagi i poświęcenia. Nasze życie, niczym mozaika, składa się z pozornie niepowiązanych ze sobą elementów, ale gdy spojrzymy na nie z Bożej perspektywy, odkrywamy harmonijną całość, w której każdy fragment ma swoje znaczenie i cel. Dlatego też, gdy dzisiaj kończymy tę duchową refleksję, niech słowa świętego Karola Acutisa staną się dla nas nie tylko inspiracją, ale przede wszystkim wezwaniem do działania. Niech nasze życie stanie się świadectwem tej prawdy, którą On tak pięknie ukazał, że ocalenie jest możliwe, gdy otworzymy nasze serca na Bożą miłość i pozwolimy Mu działać w nas i przez nas. Nasza autentyczna praktyka rozpoczyna się teraz, w tej chwili, w każdym kolejnym dniu, w każdym naszym wyborze, który przybliża nas do Boga. Niech Matka Boża, nasza najlepsza przewodniczka, wspiera nas na tej drodze, abyśmy potrafili żyć Ewangelią z pasją, radością i odwagą, stając się światłem dla świata, niczym iskry zapalone przez Boże miłosierdzie. Niech Bóg błogosławi nas w tym dążeniu do świętości i w naszym pragnieniu ocalenia.